Dwudzieste pierwsze urodziny już za mną. Dziękuję za wszystkie kartki, za wszystkie życzenia, za wasze zdrowie zjem ostatni kawałek tortu. Trzymajcie się, kochajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych vlogach. Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania i młoda Bobyloska. Żabko, dzień dobry.
Cześć!
Co dzisiaj, Żabko, zrobimy?
E, surówkę.
Suróweczkę wiosenną.
Tak.
Jest to suróweczka wiosenna, czyli nie mogło zabraknąć nowalijek, czyli rzodkiewki i szczypiora. I Żabciu, co jeszcze będzie nam więcej potrzebne, żeby zrobić tą surówkę?
Sól, pieprz, jogurt, e, majonez, e, kukurydza, e, kapusta pekińska i pomidory i ogórki kiszone.
Tak, tak. O, właśnie tak. Tak patrzę na tą kapustę pekińską i tak sobie myślę, że coś poszło nie tak. Nie wiem, czy ta kapusta pekińska jest po liftingu, czy może jakaś odmiana karłowata, czy producentowi zabrakło pestycydów. No cóż, to była ostatnia w sklepie, także no musiałem, chcąc nie chcąc, ją wziąć. I teraz tak szybciutko powiem, co trzeba zrobić. Rzodkieweczkę trzemy na tarce o grubych oczkach, szczypiorek siekamy, ogóreczki kroimy drobno. Najpierw trzeba je obrać, tak jak pomidorki, potem ładnie w kostkę pokroić i kapustę pekińską. O, kichnęłaś, Żabciu?
Tak.
<laughs> Ha, no to ładnie.
Hmm.
Słoneczko, czy o co chodzi?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz, dobra. No i kapustę pekińską też kroimy. Się nam, Żabciu, mała wariacja, widzę, zrobiła. Jak to się stało?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz, no okej, zaraz się ogarniemy. <laughs>
Ja nagrywam jak, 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 jak.
Tata sieka szczypiorek, tak?
Tak.
Bo żeś tu wariację zrobiła, Żabciu. Teraz musi ogarnąć tata temat, nie? Dobra, Żabciu, posiekaliśmy, pokroiliśmy wszystko ładnie w kostkę, także teraz co? Doprawiamy, tak?
Tak.
Pieprz? Troszkę pieprzu.
Dobra, będzie, będzie żabciu. Teraz soli. Proszę bardzo, tutaj sól himalajska, różowa, drobnoziarnista, ta. Dobra, będzie żabciu. Okej, okej. Teraz co? Majonez. Proszę łyżeczkę, proszę łyżeczkę trzymaj. Jedziemy. Trzy łyżki majonezu. Ja ci potrzymam. Raz.
Nie muszę liczyć.
Nie musisz liczyć. Dobra, nie będę liczył. Dwa. I trzy. I teraz pół tutaj tego jogurtu. Pół opakowania. No, lejesz, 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 lejesz.
No Jezu.
I zaczynamy mieszać. Żabciu, będzie! Starczy, żabciu!
Jak dużo?
I wymieszamy teraz. I tak my więcej zjedliśmy niż, niż chyba włożyliśmy do środka. Z tej suróweczki. Nie wiem, czy, czy coś z tego wyjdzie. No ale dobra, no jedziemy. Kręcimy, no. Kręcimy, kręcimy, kręcimy. No i za chwilę pokażemy Wam efekt końcowy.
Tak.
I tak nam ładnie się suróweczka prezentuje po przełożeniu do miseczki szklanej. Żabeczko, ja Ci serdecznie dziękuję za pomoc.
Ja za ciebie bardzo dziękuję.
A, ty mi też dziękuję za pomoc.
Bo, bo, bo jest bardzo ładna sałateczka.
No, ładna suróweczka.
Tak.
To co, żegnamy się pięknie.
Pa, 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 pa.
Krzysztof Rapanujo, Bobelowski, mała Bobelowski. Pa, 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 pa. Na razie.
Na razie, na razie, pa, pa.